Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak usunąć skutecznie serwis po wymianie oleju, czyli tutaj ten, tą malutką ikonkę, ten kluczyk. Wciskamy ten tutaj guzik do zmiany czasu. Włączamy zapłon i przekręcamy w prawo. Jak widzicie, już tego kluczyka nie ma. Nawet jeśli odpalimy auto, to już wszystko nam zgaśnie. Proszę zobaczyć. No jest idealnie. Tak to wygląda. Także można zrobić to samemu, bez żadnego problemu. I teraz już inspekcji nie ma. No i super. Pozdrawiam. Zrób to sam.